Papierowe, książkowe, elektroniczne. Choć są różne, mają ułatwiać organizację czasu.
Każdy z nas jest niewolnikiem swojego kalendarza.
Nie da się zaprzeczyć, jednak bez niego czasem to jak bez ręki. Kalendarz ułatwia pracę zwłaszcza urzędnikom. Były starosta Mirosław Mantaj publikował swój kalendarz na stronach internetowych urzędu, ale nie tylko po to, by sam wiedział, jakie i gdzie ma umówione spotkania, ale
Po to, żeby po prostu mieszkańcy powiatu pilskiego mogli zapoznać się z nim, wiedzieć, czym zajmuje się starosta, czym zajmują się członkowie zarządu w najbliższym tygodniu. To również myślę, że ułatwiało pracę mediom, bo też było wiadomo, czy w danym dniu starostę można zastać w Pile, czy gdzieś przebywa na jakimś wyjeździe.
każdy mógł do niego zajrzeć i dowiedzieć się, gdzie będzie starosta. Można się było z nim spotkać i porozmawiać. Dla wielu wiedza o tym, co robią samorządowcy, jest cenna.
Bardzo mi przykro, ale naprawdę nie wiem, co pan prezydent robi.
Prezydent ma wiele innych zadań, mi się wydaje, to nikomu nie powinno nikogo nie interesować. To jest takie moje zdanie. No.
Zaglądałaby pani w ten kalendarz? Z kim się akurat prezydent czy starosta spotyka?
Oczywiście. Oczywiście. Interesowałoby mnie to. <laughs>
Następca Mirosława Mantaja tego zwyczaju nie praktykuje, ale się zastanawia. Problemem może być ciągłe aktualizowanie spotkań.
Być może będzie tak, że tydzień, który podam z swojego planu pracy, może być za godzinę nieaktualny z uwagi na zmiany, które życie ze sobą niesie. Natomiast również na życzenie Państwa jako dziennikarzy mogę publikować swoje plany z wyprzedzeniem tygodniowym, miesięcznym. Nie ma problemu.
Póki co plan pracy starosty ma jego sekretarka. Najważniejsze spotkania ręcznie zapisuje w swoim kalendarzu. Prezydent Piotr Głowski korzysta z kalendarza internetowego, dostępnego w jego telefonie komórkowym. Mają do niego dostęp tylko jego najbliżsi współpracownicy i sekretariat. Nie upublicznia go, bo czasem musi być aktualizowany nawet co godzinę.
To, że jest to jakiś plan, to jest oczywista rzecz, ale do tego dochodzą dziesiątki spotkań ad hoc, takich, których się nie da przewidzieć, bo życie jest zbyt, zbyt barwne i zbyt zmienne.
Prezydent uważa, że aktualizacja kalendarza byłaby syzyfową pracą, dlatego go nie publikuje. Ogólnodostępny kalendarz samorządowców może też ułatwiać codzienną pracę dziennikarzom, ale ich niechęć do jego prowadzenia rozumie szef Tygodnika Pilskiego.
Politycy nie zawsze chcą nas informować, co w danym momencie robią, bo część rzeczy, którymi się zajmują, jeszcze nie jest na takim etapie, żeby o nich opinię publiczną informować.
Bo jawny kalendarz samorządowców byłby po prostu kopalnią tematów dla dziennikarzy. Tematów, które być może nie zawsze będą im na rękę.